Hejka kochani, witam serdecznie na moim kanale U Agi. Dzisiaj mam taki mały quiz, małe głosowanie e, na temat kontrowersyjne opinie. Głosowanie. Punkt pierwszy. Co sądzisz o aborcji? Ja sądzę, że powinna, powinna zostać zakazana. Nie mam zdania na ten temat. Sądzę, że powinna być stosowana tylko w niektórych przypadkach. Mam inne zdanie na ten temat. I moj, moja odpowiedź jest, sądzę, że powinna być stosowana tylko w niektórych przypadkach. No bo są różne sytuacje w życiu. A szkoda, że <clears throat> no niektóre osoby byłyby poszkodowane, no dziecko, że mogłoby być przez to poszkodowane, no różnie, bo różnie bywa, jak później rodzic mógłby traktować, czy albo dziecko mogłoby się chore urodzić, gdzie mogłaby być, powiedzmy, no, możliwość do trzeciego miesiąca zrobić aborcję, jeżeli by się dowiedziało, że jest, że może się urodzić niepełnosprawne. No ja akurat w pewnych stos- w pewnych przypadkach no, jestem akurat za, bo nic na siłę. No. Sądzę, yy, sądzę, że powinna zostać zakazana. dwadzieścia cztery procent było za. Nie mam zdania na ten temat. osiemnaście procent było za. Sądzę, że powinna być stosowana tylko w niektórych przypadkach, czterdzieści pięć procent, czyli najwięcej. Mam inne zdanie na ten temat, trzynaście procent. No to głosów było tysiąc dziewięćset osiem, no to najwięcej osób było właśnie, że jest za aborcją w niektórych przypadkach. Co sądzi, a wy, a wy właśnie co sądzicie? No i drugie, kolejny, aha, jeszcze ten, odpowiedź, nie mam, nie, co ja miałam? A, co sądzisz o dwóch osobach tej samej płci wychowujących dziecko? Na przykład tutaj jest pokazane dwóch mężczyzn i dziewczynka, córeczka. Sądzę, że jest bardzo dobre, że jest to bardzo dobre. Świat potrzebuje zmian. No raczej moim zdaniem <clears throat> nie jest to bardzo dobre. No, no nie wiem, ja akurat jeżeli chodzi o tym, za tym, to nie jestem za tym. Jest mi to obojętne. Nie mam zdania na ten temat, nie mam w tym, z tym problemu, jednak tym dzieciom może być trudno w życiu. Nie toleruję tego. Mam inne zdanie na ten temat.
Ogólnie jest mi to obojętne. Tylko że no, jeżeli to, ta para miałaby to dziecko, no to różnie bywa w przyszłości. No różnie inne dzieci mogłyby odbierać to, że o, ty masz, um, powiedzmy mają tutaj jak pokazane córeczkę, o, ty masz ten, dwóch tatów i tam i zaczęliby, mogli, mogliby tej, jak trafiłaby powiedzmy na jakąś taką niefajną klasę, mogliby tej dziewczynce czy temu chłopakowi dokuczać. No i mogłoby być też nie ten, troszeczkę trzeba moim zdaniem o dziecku też pomyśleć. No i też jeżeli by mieli dziewczynkę, no to jest taki wiek, w którym po prostu jest potrzebna matka, żeby po prostu o pewnych rzeczach pogadać, a facet to <clears throat> znając życie nie pogadałby o wszystkim, bo ja wychowywałam się tylko z ojcem, więc wiem, że raczej ojcowie o dużo rzeczach nie będą z tobą gadać. Musisz sama o tym wiedzieć, albo od innych. No i jest mi to obojętne ogólnie. Aha, no to sądzę, że jest to... O! Odpowiedzi są nawet takie zaskakujące dla mnie. Sądzę, że jest to bardzo dobre. Świat potrzebuje zmian. Jest aż osiemnaście procent. Hmm. Jest mi obojętne jedenaście procent, czyli mało. Nie mam zdania na ten temat, tylko pięć procent. Nie mam z tym problemu, jednak tym dzieciom może być trudno w życiu. czterdzieści osiem procent. No fakt, może i to powinno właśnie, tu jest czterdzieści osiem procent to, bo właśnie może być trudno, chodzi w sensie o właśnie o tej szkole, czy tam, no. Nie, toler- <clears throat> nie toleruję tego piętnaście procent i mam inne zdanie na ten temat trzy procent. A wy co sądzicie na ten temat? Jesteście za, czy jesteście przeciwni temu, czy po prostu no jest wam to obojętne, albo tolerujecie to, albo jak tu piszę, jest nawet osiemnaście procent drugie miejsce po tym, że nie ma, nie mam pro, nie mam z tym problemu, jednak tym dzieciom może być trudno w życiu, to jest na pierwszym miejscu i na drugim sądzę, że jest to bardzo dobre, świat potrzebuje zmian. No i nawet siedemset trzydzieści dziewięć głosów było za. No nie wiem, no ja akurat nie wiem, czy świat potrzebuje zmian w takim kierunku. No ja akurat za tym nie jestem. <laughs> No ale jo, to jest moje zdanie. Co sądzisz o osobach innego koloru skóry? Wspieram je. Nie mam zdania na ten temat. Uważam, że są gorsze. Szanuję je, są mi obojętne. Boję się ich. Mam inne zdanie na ten temat.
No, co sądzę o osobach innego koloru skóry? No to są mi obojętne, jaka, jaki kolor skóry, jak, y, jakiego koloru skóry ludzie tutaj mieszkają. No to jest mi totalnie obojętne. Jeżeli są ok, no to no jest mi obojętne. No jeżeli chodzi osobiście, jako jakbym miała mieć partnera, no to raczej ciemnego. No ja mam chyba czarny kolor włosów, to lubię przeciwności. Bardziej niebieskie oczy, jasne włosy. <laughs> To raczej czarny, czarny kolor skóry, no nie chcę, no raczej nie mój gust, o tak, nie mój gust, ale jeżeli chodzi o osobach tak ogólnie, no to jest mi wszystko obojętne. No i, i jest to największy procent, bo jest aż sześćdziesiąt pięć procent. I dla większości jest to obojętne. Na drugim miejscu wspierają ich. Hmm. No. Ja mi jest akurat obojętne, jaki kolor skóry tutaj jest. Jeżeli wszystko ok jest, nie ma żadnych takich problemów, no to... Co sądzisz o związkach w bardzo młodym wieku? osiem czternaście lat. Sądzę, że są potrzebne. Hmm. Nie mam zdania na ten temat. Mam inne zdanie na ten temat. Sam jestem w takim. No ja nigdy w takim związku w wieku czternastu lat nie byłam osiem. Ja to byłam takim typem kujona. Co moją siostrę, jak ona mi mówiła, że ją to zawsze denerwowało. Jak pierwszy raz ja wyszłam tak na jakąś imprezę, jak miałam prawie siedemnaście lat, to ona się cieszyła, że w końcu z domu wyszłam. Ale jakoś tak wcześniej nie, ja zawsze, ja zawsze jakoś uciekałam od, fac-, od chłopaków. Znaczy się no, ja nie wiem, jak miałam szesnaście siedemnaście lat, to przeważnie miałam takie jakieś, że przeważnie dużo starsi za mną chodzili niż tacy w moim wieku, a też nie lubiałam w swoim wieku. Zawsze mi się wydawali tacy dziecinni. Zostanik, strzelanie albo nie wiem, klepanie po tyłku, no to mi się, to mnie to tak zawsze, że zawsze lubiłam oddawać, bo mnie to tak drażniło. Dla mnie to w moim wieku gdzie chłopaki to byli takie trochę dzieciaki. Więc ja zawsze starszych wolałam kiedyś. No mi to akurat, ja myślę, że to jest bez sensu, no bo jak nie upilnujesz takiego dziecka osiem czternaście lat, no to może się niefajnie skończyć.
A dużo, coraz częściej słyszę przypadków, że dziesięciolatek już jest, już, yy, dziesięciolatki już są rodzicami, więc no ja na przykład nie chciałabym, żeby moja kropka w takim wieku, no nie wiem, mi powiedziała, że taka sytuacja się trafiła. Wiadomo, jej bym nigdy nie odepchnęła, bo to jest, bo to jest moje dziecko, jakby nie było, trzeba zawsze być za, ten, wspierać, nieważne co by się działo, no chyba że już naprawdę zaczęło przeginać, no to wiadomo. Ja jestem, że sądzę, że są bez sensu. No i jest najwięcej punktowane, jest trzydzieści siedem procent, tysiąc pięćset cztery głosy, że właśnie jest bez sensu. Na kolejnym nie ma, na kolejnym jest to nie mam zdania na ten temat i trzecie miejsce sądzę, że są potrzebne. No nie wiem, dla mnie są bez sensu. Co sądzisz o naukach Kościoła? Wyznaję wszystkie większość. Jestem wierzący, ale nie zgadzam się z większości z nich. Nie mam zdania na ten temat. Nie jestem wierzący, nie praktykuję. Mam inne zdanie na ten temat. Eee, ja mam inne zdanie na ten temat. No ja jestem akurat, ja wierzę w Boga, ale do kościoła no nie chodzę. Kiedyś fakt, chodziłam na różne kółka religijne, wycieczki były różne tam, ten, często się śpiewało, no całą książeczkę tego, tych różnych modlitw znałam. <laughs> No ale trochę się pozmieniało. No i tu moja odpowiedź to jest, mam inne zdanie na ten temat. Czyli osiem procent. Hmm. Najwięcej procent, jestem wierzący, ale nie zgadzam się z większości z nich. No, ja akurat jestem wierząca, ale nie praktykująca. <laughs> No, kolejne pytanie to jest, co sądzisz o zmianie klimatu? Staram się ją zatrzymać. Niepokoi mnie, ale nie robię nic, aby ją zatrzymać. Nie mam zdania na ten temat. Nie wierzę w nią. Mam inne zdanie na ten temat. Hmm, no czy staram się ją zatrzymać? No klimaty, zmiany klimatu, to ja na, na to wiele nie poradzę. No. Hmm. Nie wierzę w nią, to też nie, no bo jakby nie było, klimaty co roku się zmieniają i to nie na lepsze. Mam inne zdanie na ten temat.
No, aha, osiem procent. Fakt, największy procent to było niepokoi mnie, ale nie robię nic, aby ją zatrzymać. No to też prawda, bo te zmiany klimatu troszeczkę są niepokojące, no ale nie, rob-, no nie robię też nic, żeby to coś z tym zrobić, no bo co ja mogę zrobić? No, wiele nie poradzę. Co sądzisz o feminizmie? Jestem, jestem feministką, feministą, e, szanuję go, jest mi obojętne. Nie mam zdania na ten temat. Sądzę, że jest niepotrzebny.
Bo
Kompletnie dla mnie to powinno być równouprawnienie, tak samo jak na przykład w domu. E, dla faceta to jest to, że kobieta powinna pra-, e, sprzątać, prać, gotować, zajmować się dzieckiem, a facet przyjdzie i nic. Czy tam nawet jak nic nie robi, to tylko w domu by siedział i nic poza tym. No to raczej to, to tak, e, nie idzie. Moim zdaniem razem mieszkamy, to razem sprzątamy, razem pierzemy, gotujemy, wychowujemy i tak dalej, a nie, że jedna osoba musi robić wszystko, a inna nie. No bo tak musi być, bo ty jesteś kobietą i ty jesteś od tego wszystkiego. Więc to tak moim zdaniem ja akurat za tym nie jestem. Jestem raczej za równouprawnieniem. No i równouprawnienie, szanuję go trzydzieści siedem procent, czyli najwięcej. Później jest, nie mam zdania na ten temat. No i jest, jestem feministką, femini-, jestem feministą, feministką. O, no. E, kolejne pytanie. Co sądzisz o gender, osobach trans lub non-binary? <clears throat> Non-binary. Powiem szczerze, że nie słyszałam o, te, o tym słowie non-binary. Jeżeli wiecie, co, co to są za osoby, no to napiszcie mi. Wspieram te osoby, sam nią jestem, no ja raczej nie. Szanuję te osoby, nie mam zdania na ten temat, nie wiem, co to jest. No to drugie to nie wiem, co to jest. Sądzę, że jest to niepotrzebne. Są tylko dwie płci. Mam inne zdanie na ten temat. E, hmm, ogólnie jest mi to obojętne, ale No to drugie nie wiem, co to jest. To. No trans, no to wiadomo. <laughs> To, to, to każdemu z ten. Ale non-binary? Non-binary to nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest, podkreślę. Nie wiem, co to jest. dwanaście procent, no to nie za dużo. No to wtedy będzie z tego głosowania, z tych opinii kontrowersyjnych e, na tyle. Mam nadzieję, że podobał się Wam ten odcineczek. Z chęcią usłyszę Wasze opinie na nie, na dane pytania. Jeżeli chcielibyście więcej takich quizów, to, to piszcie też, ja z chęcią pokażę więcej, bo szczerze mówiąc podobają mi się takie pytania, jestem ciekawa odpowiedzi. No i wtedy lajkujcie, piszcie, no i subskrybujcie mój kanał, żebyście byli na bieżąco z kolejnymi filmiczkami. No i do usłyszenia, do następnego. Pa!